Malowanie portretu zajmie od godziny do dwóch, proszę się ustawić. Powiedziałeś na końcu goodbye?
Nie. To ruda. Pepoga.
To ten. Goodbye.
<laughs>
Nie liczę na farta, mam tak nie czekam na mróz, wiesz. Spaliłem mosty, chuj z tym kto z kim mam dziś luz.
I nagie dupsko przez chwilę się wpierdala.
Wow, sheesh!
Dżagą jestem z cycami na wierzchu?
Ta? Jakim cudem ty masz taki player model?
Nieźle.
Ja też chcę.
Czemu ty wyglądasz jak kobieta wiadomo jaka?
Siema!
Natalia?
Co tam?
O, kolabo, kolabo będzie?
O, Dokładnie, tylko dla wiatraków.
Tylko dla wiatraków. Czemu ty wyglądasz, jakbyś był ślepy?
No bo ja nic nie widzę.
<laughs> Stevie Wonder.
Stevie Wonder pierdolony, no właśnie.
A, e.
Pasowałoby dodać jakąś latarkę.
Albo dodaj dwie latarki, bo ja i tak nic nie widzę to.
<laughs> Ty, krzyża wezmę. O, dobra. Ło, a pa, jak to się dynda. Ale bym się wyhuśtał. Ty, jaki zajebisty fotel.
Ty, no nie masz szma...
To jakiś nowy A K Racing? O tu chodzi. Każ?
Ogólnie będziemy musieli baniszować go.
Musimy go zbaniszować?
Siema, Knebi.
O, to dobrze, że gramy kobietami.
No tak.
<laughs> Diabeł się chyba utknął gdzieś.
<laughs>
O, siema.
Witam.
Ty, jaki ty biały jest.
Nie, jestem, jestem. Szukam, kurwy.
Kurwa, aż przeraziłeś mnie.
Przepraszam. Chyba?
Powinieneś!
Tu jest szmaciarz.
O, o, o.
Cztery. Tu jest, tu jest duch. Na czwórkę mi M F skoczył.
Ej, telewizor się przekręcił.
Kurwa, zazdroszczę mu.
No. I kłaść to płótno.
Jak to się robi?
Pod...
G?
O chuj, F, G.
A, what the fuck?
Możemy na razie.
Czemu on to krę...
A, przekręcił.
Ghost?
Zrobił graffiti.
Ghost, are you here? Please, ghost, give us a sign.
Please give us a plasma. Coś się odpierdoli z tym telewizorem? Tam ktoś leży chyba.
Chuj wie, nie wiem.
A to jakiś manekin chyba jest.
O, to w to.
Ja... Volume control kobiet. Kilas,
Dobra.
Dobra.
kilas, kilas.
Ghost, show yourself.
Co mam na to?
A! A!
O, jebana mać!
Kurwa! <laughs> Skąd on wy...
Jebany skurwysyn.
Jo, pierdziela mnie ciary przyszły.
Bo czegoś nam jeszcze brakuje, chuj. Dobra, trzy.
Piątej klepki.
Jakby się piątka pokazała, to byśmy coś wiedzieli.
E, e, przesunął fotel.
Yy.
O, ty jedzie! Stephen Hawking.
<laughs> I dare you.
Ej, chłopaki, a to różowe to jest U V K, tak? Rozumiem? Czy nie?
Tak, tak, tak. To wy napierdaliście? Nie, to on machał. Gada, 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 dobra, śmie... Kurwa, spierdalam.
E, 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 tu jest print, print, print.
Mamy poltergeista, Taja albo Gula.
Gula, to ja zaraz będę, jak się nie pojawi.
Gul jest znany jako duch, który przesłuchuje się rozmową między ludźmi. Mogą się złościć i polować, jeśli przekniesz.
Wow.
Kurwa! O!
You are dog shit at this game.
Ja jestem stary jak, jak Finch z Harry'ego Pottera.
Uninstall, please.
Fuck.
Czemu, bo coś pierdoli. I coś tam powiedział i...
No powiedział.
Wszystko wzięliśmy z auta.
You are dog shit at this game.
Idę zobaczyć, czy wszystko z auta wzięliśmy.
Nie, tam jeszcze browary były stary w bagażniku. <laughs> Idziemy, idziemy.
Nie, długo namawiać nie trzeba. Ej,
Pa.
Gówno pojebane.
bez beki. Naprawdę są browary. Odpowiedzialny kierowca. Czy to jest Charger, czy mi się wydaje?
A.
Taki ala Charger.
Ty.
Ciekawe, czy telefon naładuje.
Może być, no? No?
Ty, a gdzie diabeł?
Krucyfiks wziął ktoś, tak?
Ta, ja mam.
Shit, fuck, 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 shit. Shit, fuck. Kurwia
Eee.
And I will too,
się, jak przeklinam chyba.
Powiedział, że zabije, zabije nas.
bitch! Try me. Ty jak ty kurwa żeś to postawił, W T F? Co tu się...
Kur... Pa, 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 co robi?
Co? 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 Gdzie? Jak? A, to szuflada, wow.
Sz- szufladami grał w piłkarzyki.
<laughs> Ty pa, chińs chińskie.
Na, na tym kurwa R T V A G D się tam.
Ej, what the fuck?
O! Co jest, co jest, co jest? Gdzie? O!
Pojawił się.
Ej, o! Idzie tu!
Kurwa.
Jest tu, jest tu, koło ciebie stoi!
Kur...
Długa!
Kurwa, nie ma krucyfiksu jednego, zapomniałem!
A ja mam, a ja mam, a ja mam, a ja mam, a ja mam. O, pa, przestraszył się, dobrze mu powiedziałeś.
Cały czas za nami idzie! Cały czas idzie za nami!
O kurwa, dobra, ja się...
Kurwa!
Aaaa!
Nie!
Jak, jak krucyfiksa?
Szatanie!
Ja... Co?
Wyglądacie, jakbyście mieli zaraz wyjawić sekret Wiktorii.
<laughs> A ty, ty Lisu, wyglądasz, jakbyś był szefem Hugo, wiesz?
<laughs> No to ja, to ja.
<laughs> No tak, no tak.
Boss woman.
Busted moment, oh shit. Aaaa!
Znowu, znowu coś.
Wow! Nie, you're not getting my ass.
Gdzie wy poszliście?
A! A! He's getting my ass! Diabeł, diabeł spierdolił! Ej, diabeł spierdolił i nas zostawił, cześć to? Niezły kutafon. Stary, on tylko wie, jak nawigować tym, w tym domu, jak się stąd wychodzi.
Ty.
Nie, tu jestem, kurwa,
O, goni nas, goni nas! Chodź tu!
Nie mogę, bo zapomniałem drzwi są.
Ba, ja już nie mam krzyża, stary. Rura, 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 rura.
Kto? Nikt nie...
Ej, stary, znowu do rogu się wpierdoliliśmy, ja pierd... Nie gadaj, nie gadaj nic.
Ej, patrz, papa. A na te zdjęcie, stary. What the dog doing?
To jest słoń, debilu.
Co kurwa?
No to jest słoń!
Co ty pierdolisz?
No to jest słoń!
To jest kurwa zdjęcie, jak ktoś głaszcze psa. Co ty pierdolisz?
<laughs> Zdjęcia ktoś...
Kurwa na podłodze, debilu, na podłodze.
Aaaa.
<laughs>
<laughs> Rozmowa chyba z butem. Ej, musimy wyjść stąd kiedyś.
Ja nie wychodzę, pierdolę.
Dobra, diabeł, powodzenia.
Ja powiem ci tak.
Ty, a co jak wyjdziemy stąd, ale nie będziemy gadać?
Dobra, to idź pierwszy. Chuja, kurwa, nie działa, nie działa! Ja pierdolę, ale go wykręca.
O, o. No i chuj. Hello, kill me, kill me, kill me.
Ale trochę większe te mapy mogły być mimo.
Jest Ouija board.
Pokaż to. I teraz robimy tak. Where are you, ghost?
Kitchen.
Chyba kitchen, no.
No i mamy wyekwipowaną dobrą postać do tego zadania.
To ogólnie ci psychę rucha strasznie, więc...
Where are you?
A, to super, że na to patrzyłem.
W kuchni jest ghost
Where are you?
<laughs> Head Stevie Wonder w okularach.
w kuchni.
Where are you? Where are you?
Dobra, idę tapsy łyknąć, bo mi się pierdoli w głowie.
Że tu jest, tak?
Ściana mnie.
Ty, a ja wziąłem jakiś ten, coś jak wygląda jak chloroform, co to jest?
Nie wiem.
Daj powąchać.
Powąchaj sobie, no.
O kurwa, ja to zbieram.
A tylko tapsów nie wpierdol.
Nie!
Kurwa debilu jebany!
Co?
Oddaj! Co za kretyn. Tapsy wpierdolił te, które chciałem wziąć, bo mi psychę wpierdoliły od tego.
<laughs> Show boobs, show boobs, manifest, show manifest, show boobs.
Manifest pierdol. Co boobs?
How old are you? How old are you?
<laughs> Czekaj, czekaj, czemu to, to, czemu to jest pierwsze pytanie, które zadałeś?
<laughs> No to jest dosyć istotne chyba, nie?
<laughs> Hello ghost, chcę zapalić Malboraska, może trochę Coca-Colki.
Kole. A gdzie kurwa?
Dobra, ustawcie się,
O, płótno <laughs> kurwa.
Wow! <laughs>
ustawcie się tak jak chcecie. Malowanie portretu zajmie od godziny do dwóch, proszę się ustawić.
Maciek, wygadaj się do niego, ja pójdę po krucyfiks do ciebie.
Weź, weź, Rudy, gadaj, gadaj do niego.
P, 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 o.
O, o.
Ty może taki za młody, może Gugu Gaga. Ej, bez kitu zadziałało, o kurwa.
Ej, co jest? Gugu Gaga?
Gugu Gaga, no, Gugu Gaga, Gugu Gaga.
Stary, nie mów tak, bo mi dygnął. Dobra, czekaj.
Kill you.
Ty, kurwa!
To.
Diabeł. Powiedziałeś na końcu goodbye?
Nie.
No to zjebałeś. Powiedz goodbye, bo się wkurzy.
A, no mi...
Where are you?
O, o, o!
Jakieś znowu coś tu, M F.
Znowu mówi kitchen, znowu mówi kitchen.
To ci psychę rozpierdala, razem
Patrz. Stary, to nic. Ja mam taką mocną psychę, kurwa.
O!
Nie, to Ruda. O, zdech!
O!
<laughs> Stevie Wonder pierdolony. Poga.
To ten. Goodbye.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
Dobra, spierdalamy stąd. Misja nieudana, chuj, Stevie Wonder nie żyje.
Kurwa, idę z tego koncertu, gówno jakieś.
Bez kitu, kiedy Kizo wejdzie?
Weź, weź, włącz, włącz Malika, włącz Malika, kurwa.
O! Tutaj jest czwórka.
O!
O, czy ruszał coś tutaj?
Macie to kółko szatańskie?
Hey, what the?
O kurwa!
O, jaki ładny!
Dobra, spierdalam! Cicho, cicho. Coś tam pierdoli. Dobra, gadałka jest. Wariacie.
Jak on się pojawił tam, to, to jest ten pokój? Czy nie?
Ej, ej, mgła mi z ryja wyleciała.
Tak, tak, tak. Jest freezing? Dobra, no to mamy gadałkę i freezing.
O, hello.
Kurwa, spod schodów wyszedł.
E, poczekaj, poczekaj na mnie!
<laughs> Manifest.
<laughs>
Show yourself. Show yourself, ghost. Show yourself.
No się doigra, kurwa.
Show yourself. Dziękuję za suba.
<laughs>
<laughs> Show yourself.
<laughs>
E, ty, obraz się rusza.
Nie, to oczy chyba się ruszają.
Ło, jak w Harrym Potterze.
Bo w sumie fakt, ja gadałkę też miałem w tym miejscu.
Ej, jest, namalował, namalował.
Co?
Ty, no to mamy...
Maźnął.
O, dobra, to mamy trzy. No mamy trzy. Poczekajcie, wyjdźmy stąd na chwilę. O, i pierdoli coś.
Hantu, to jest Hantu, mamy już go.
Weź każdy hantu tam kliknij.
Dałem.
Dobra, szczury zbieramy teraz i notatki szukamy.
No dałem, no.
Dobra, ty, gdzie ja mam tego szczura zajebanego?
Ma nigdzie szczurów.
Czuję się, jakbym wszedł do Wrocławia.
We Wrocławiu byłoby inaczej, bo byś nie musiał szukać w ogóle szczurów.
Tu mam szczura!
O. Wow.
Już mamy wszystkie, już mamy wszystkie.
To go.
Diabeł, idziesz?
Hantuję, hantuję.
Jak hantuję?
No. Migna, no. Kurwa, jest hunt, stary.
Panowie, ja mam zero kurwa psychy, wy musicie go yy, wyegzorcyzmować. Paluch był jeden przy wejściu do korytarza po prawej stronie.
Ej, wjebałem czwarty, dawaj piąty.
O.
Z tego, no.
O kurwa.
Wow! Wow! Wow, to się... Ale fajne. Co teraz?
To tyle?
Wyjadymy.
O, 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 o.
No jest, a.
Wow.
Idę wszystko przepierdolić na ubrania.
Luskinki.
Dobra, mam radio.
To jest ten dom?
Hello, hunt me, hunt me, hunt me.
A to patrz, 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 chodź tu.
Oj. Smile.
Chodź tu.
Show yourself, ghost.
Smile.
Chodź tu.
Smile.
No już zrobiło, no teraz już kurwa.
Ale gówno jebane.
Chłop jest
Co?
A patrzcie to.
nawiedzony, kurwa.
Czytaj kto.
Last.
Last.
Luz. O.
Pół.
Wow.
O.
Wow, wow!
O, a patrzcie tutaj, chodź tu.
Nie, ja tego nie mówię.
Ja...
Ruda.
Rudy.
Jo, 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 ja mówię, ja mówię.
Ty co powiedz.
Yy, co to kurwa jest? Blurry... Blurry...
Ciśnij przycisk.
Ra... To kurwa jest? Co to jest?
No kurwa, nie wcisnął przycisku, nie słychać go i pierdoli pewnie do tego.
A, <laughs> dobre. Blurry... Rawr? Rar... Co to jest? Bloody Mary, kurwa!
Jebany kretyn!
No patrz jak to...
Bledi Rawr, kurwa!
No... <laughs> No patrz jakie to jest zjebane, kurwa! Stary!
Bledi Rawr!
Bloody...
Kurwa!
Ja
Roar!
No, no
pierdolę.
Roar!
patrz jakie to jest zamazane, naucz się pisać, kurwa!
Kółko.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, J Mary Jane, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Ah, bitch! O!
O.
No i chuj, to już wyspierdalać możemy.
A, okej, okej, okej. Fajne.
O, co to?
Kurwa, doniczka nie widziałeś nigdy?
Nie, no tu jest kurwa, voodoo doll jakiś. Co ja mogę z tym zrobić? O kurwa, wbiłem. Wbiłem gwoździa w serce.
O, kurwa, przepraszam, przebiłem ci rękę.
Stera.
<laughs> Ja pierdolę.
Następnego wciągam. Co to robi?
Stary, nie wiem, ale w Fazmofobii jak wbiłem cztery, to mnie zajebało.
<laughs>
Więc uważaj.
Cztery wbiłem. I żyje i piszczy. O kurwa! A!
A!
O!
No i chuj, nara.
Siema. O.
Pożegnaj się chociaż.
A jak się kręci to voodoo, widzisz to?
Pa! Ty, kurwa, bo zaraz zły znak zrobi.
Ja pierdolę.
O, dobra, nieważne. Dobra, teraz ja wbijam. <laughs>
Kurwa, moje fałdolce jebane.
Ej, może restart, co? Restart?
Dobra, ho. Hello, talk to me. How, how, how old are you?
Jak znajdziecie kartę, to jak to ją wyciągniecie...
Ty, balkon tu jest. Stary, pato. O kurwa. O kurwa. Co to było?
Hello, yes, any card gifters? Hello, yes.
O kurwa.
Kurwa, Krzysiu. Co ty odpierdalasz? Ja w pokoju dziecięcym się schował, sto procent.
Ta, tutaj pierdolnie Rudy, no.
O! Jest tu! Tu!
O!
Patrz!
O!
Co to kurwa?
O!
No tak, tak, idźcie po resztę sprzętu!
Can you turn off the light?
Pierdolnijcie wszystkie sprzęty na środku.
Ty, pak się wyjebał. Ty, a co jak go zamknę?
Oj.
<laughs> Shut up. Nic nie zmacał ogólnie.
We will come for you.
O, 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 pianino.
O kurwa, co to?
Hello, bitch! You ain't shit.
Do Spirit Boxa gadaj, kurwa, do pilota.
No gadam.
O, o kurwa.
O, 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 o.
Kancik, kancik.
O, jest, leży, kurwa, tu.
Problem, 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 problem.
Pierdolnie cię.
Problem.
O! Ale grubas!
Na pewno, pierdolnie cię, Stevie. Kurwa, sprintuj. Ale ma suty przewite.
Brace yourself for impact!
Jakie ma suty wentylowe?
Kurwa, góra, do góry, do góry, do góry, do góry.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Dziecka nie zaatakuje.
Co on ma?
No i w pokoju dziecięcym największym potworem jesteś teraz ty.
Ale wentyle jebane.
A, kurwa!
Czy ty powiedziałeś, że akurat w pokoju dziecięcym największym potworem jesteś ty?
Tak.
Tak powiedział, się wystraszył.
<laughs> No i spierdolił, no.
Widziałeś to? Zadziałało.
Z zadziałało.
Spierdolił!
Zadziałało.
Ten dalej najebany pod drzwiami. Wstawaj, diabeł, co ty kurwa robisz?
Kurwa, znowu napierdala.
No w tym pokoju jebanym, chłop, kurwa.
Spierdalaj, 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 spierdalaj!
O, rura, kurwa! Dobra, nie mam krzyża, nie mam krzyża, nie mam krzyża.
Zajebał ci, zajebał ci krucyfiks. Ej, idźcie po kurwa pilsy, idźcie po pilsy, bo kupiłem pilsy. Zdrowie. Wypijmy za to.
Ty, to jest jeszcze jedno pierdolne.
Pierdolnij.
Nie! Kurwa, ja mam mniej!
No jakie mam pięćdziesiąt cztery?
Nie!
A bo to, <laughs> tak, bo, bo jesteśmy Tony.
Ja pierdolę.
Teraz Gimpson o C S-ie, czyli wszystko gra. Wpierdalam się do mainstreamu jak na
Ktoś tu yy,
Wpierdalam się do mainstreamu jak na
bombside'a, więc tak, tak,
piwo dali niby.
bombsite'a i tak,
Jak
tak, to.
więc sprawdź mnie.
przeklęliście, to zaczął być hunt, więc to może być ghoul, bo są też takie, że jak ktoś kurwa przeklina, to one się wkurwiają.
Bitch, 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 bitch.
Gimpson, Gimpson.
<laughs> Wziąć, wziąć, wziąć.
Gimpson, Gimpson, sraka cię robiła.
Fuck!
Dwa?
<laughs> Odlicza.
Are you
Co? Co
Od
fucking stupid?
liczą?
pięciu, od pięciu odlicza, pięć, cztery, trzy.
Tak! Wkurwia się, jak się, jak, jak, jak kurwisz go.
To może być ghoul w takim razie.
Ej, znam jedno takie bardzo brzydkie słowo.
Nie mów!
<laughs>
Bo wszyscy wylecimy.
<laughs>
I co on ma? Odpowiedź Spirit Box, no niby coś tam pierdoli.
Widziałeś to?
Temperatura, zamarzanie, odcisk...
Nie.
Kurwa! Musicie zobaczyć, czy ektoplazmy nie ma na przykład. Tym kurwa szkiełkiem pojebanym. O,
Cały
Je, jest,
znowu
czas się
jest, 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 jest.
się pokazał, ona manifestuje.
manifest pojawia.
Nie, czekaj, to jest jakieś gówno, kurwa, grzyb na ścianie, nieważne. Jest, spucha!
Jest pucha? Dobra, macie wyciąg z fiuta i manifest.
To nie to chyba.
Gula, Gula odpadł ogólnie. Mamy Deogen, Raj, Rajchu, Namach, Gujpo i Jurej.
Tak, tak, tak. Fucking degenerate.
Gada coś. Hunt. Hunt.
No bo powiedziałeś, przekląłeś! Ku... A, było cardio, kurwa, robić, a nie się opierdalać. Panowie, mam jedno bardzo brzydkie słowo. Jak bardzo chcecie wygrać tę grę? <laughs>
<laughs> Nie no, myślę, że się posypujemy.
Dobra, ostatniego musicie dowoda znaleźć. Zobaczcie, czego wam tam może brakować.
Zdawało mi się, ale mogę się bardzo mylić, bo kątem oka chyba zobaczyłem wcześniej I M F piątkę i wtedy by nam zostawiało tylko Jureja. Hello?
Ja bym póki co nie sprintował i zostawił sprint na hunt.
Tak. Tam sprawdzałem te fingery, nie było.
No to myślę, że tego piątkę możecie zaznaczyć.
O kurwa, skonfirmowałem go przypadkiem. Chuj.
Dobra, klikajcie tego Jureja, kurwa, i próbujcie go...
Ale to, to, by, to by się zgadzało, bo w sumie w dwójkę tu wchodzimy i nas huntuje praktycznie instant.
Weźcie sobie, zaznaczcie Jureja i pizda drugi, drugi akcik. I pentagram tu macie, kurwa, od razu, odpierdalajcie pentagram.
Ale... S...
Eee, to na ścianie będzie po prostu i chuj. O kurwa.
Jest hunt, stary.
Hunt.
O kurwa.
Gdzie? Gdzie?
No jest dead, dead.
Nim.
Nie. Kurwa, zginął. Ja pierdolę.
O chuj, ty też giniesz.
No więc duchem okazał się być Deogen. Jeżeli oglądałeś film do samego końca, napisz Bloody Rawr, a aktualnie, czyli w dniu, w którym został wrzucony ten film, czyli w niedzielę, jest stream na Twitchu, na który serdecznie zapraszam. Możecie też zostawić łapkę pod filmem i widzimy się na transmisji.